Przeanalizowałem grę 10 najlepszych graczy w oknie na Mirażu. Głównie skupiałem się na m0NESYm, ponieważ w tym roku rozpierdziel robił, według mnie najlepiej grał. I pokażę wam, jak być najbardziej użytecznym z tego okna, jak granaty dorzucać, jak się ustawiać, ogólnie jak pomagać teammateom, żeby wygrywać mecze. No a pierwsze co jest, to macie tutaj tego pięknego respa CT. No i co? Są respy, tak? Te pierwsze respy tutaj są respy, dzięki którym warto wskoczyć do okna, bo jesteśmy przed ziomkiem, który tutaj pikuje, nie? Możemy się wcelować, jest na luzie. Jak już się zaczynają te respy tutaj środkowe, to co? Zanim tutaj wyjdziemy, idziemy tutaj, typ już będzie wcelowany i musimy tak na piku to zrobić, to ciężko. Więc najlepiej jak już mamy gównianego respa tutaj od środka, czy już w ogóle tutaj, no to albo biegniemy do konekta, tak? Albo jak tutaj jesteśmy, w środku, normalnie oknem biegniemy, tylko że zamiast pikować pierwsze tempo, to czekamy na fleszyka, albo najlepiej zagrać sobie też shortem i z konektorem możemy razem wyjść. Dobra, ale co jak już mam tego ładnego respa, chcę ładnie okienko piknąć, to co? Biegamy, robimy tak jak paralityk, czyli tak. Czy tak, jeszcze gorzej chyba. Właściwie <laughs> się tak wchodzi. Czy lepiej już podejść się od góry i tak wskoczyć strafe'em sobie? To już jest trochę lepiej, tak? Nie jest też idealnie, bo może jeszcze lepiej pokażę, jak to m0NESY robi. Ale widzicie, tak trochę wyżej to jest łatwiej, bo jak od dołu to zawsze tak biegacie. Od góry tak, widzicie, jak płynnie wchodzisz. I co, no najprostsze co może być, wbiegać sobie wyżej i strafe'a robicie, widzicie, to nie jest takie trudne. No tutaj macie POV m0NESY'ego, jak to robi. Taki zwykły skok, wskoczył normalnie, dobrze, płynny, bez problemu. Ładnie zdążył do lewej dzięki temu, że miał respa i zabił jednego ziomka. Kolejne, jak się ustawić w oknie, żeby zaskoczyć przeciwnika, bo wiadomo, to jest najbardziej default pozycja chyba, też najlepiej na kucaka. Najczęściej teraz już widzę, że stoję na tym drewienku, bo fajnie tutaj można już tak lepiej zaskoczyć przeciwnika, jak ziomek wychyla. A przeważnie tak, nie? Ja mam pozycjonowanie celownika jakieś z dupy, tak? Przeważnie wychyla tak i tu strzela, dlatego jak ma AWP, to po nogach dostajesz. Dlatego to jest używana pozycja, bo tak? I machnie do góry. Ciężko, nie? To jest lepsza pozycja. Wcelowany. Jeszcze jest tutaj taka pozycja, no czasem to jest taka ciekawsza, bo widzicie, że to gówno was chroni, samo głowa wystaje. Czy tak stoisz? Czy to już częściej używają też? Niektórzy lubią takiego fęgela na środku z dupy. Albo możecie po prostu pikować jak m0NESY, tak, do boku mocno, szeroko. Zanim on machnie, to musi, wiadomo, wcelowany, zrobi tak, nie? Tak machnąć musi. Więc nie jest taki pewny, że ci trafi. Tak CS2 wygląda, nie? Że trzeba szeroko pikować, jak najbliżej ściany i pikujecie. Nie tak.
Czy tak, no to wiadomo, że was trafi. Dobra, teraz najczęstsza sytuacja. No co, leci ten smoke do okna. No i nie oszukujmy się, na normalnym poziomie, no ten smoke będzie praktycznie zawsze tutaj leżał. No, nie widzę praktycznie szans, żeby nie leżał, chyba że ktoś chce piknąć nas i tak dalej. Co wtedy robimy, żeby nie stać jak ciota? Wiadomo, możemy postrzelać trochę, popatrzeć, czy coś tu prześwituje. O, widzicie, czy ktoś po prostu wybiega. Albo jak byliście wcelowani, to spamujecie po prostu smoka i może akurat ktoś wam najdzie, tak? Są takie default rzeczy, które można zrobić. No kolejne to co? Czekacie, ustawiacie się z tym line-upem m0NESY'ego, rozbijacie tego smoka, jak leży. No ten line-up to tutaj jest prosty dosyć, najdy i flesze tak rzucał. I spoko jest, możesz pomóc teammateom albo samemu wychylić z tym. W zwolnionym tempie, żebyście widzieli, jak ten line-up wygląda, żeby się nie pogubić. Widzicie, on tutaj wszystko zaczął wywalać, ale po prostu no, nie chciał pikować, bo pewnie w innej rundzie pikował. Bez sensu by to było powtarzać. I kolejna rzecz, którą można zrobić i bardzo często prosi to wykorzystują wszyscy, czyli wyczekujecie tutaj, jak wpada smoke, oddajecie strzał, bo może się uda i palicie paczki, żeby pomóc teammateom. Możecie najda dorzucić też. I to, co lubię najbardziej, czyli jakieś dzikie, pojebane zagrywki, których możemy poużywać, żeby zaskoczyć przeciwników. No co, pierwsze można sobie zaskoczyć, zboostować się tutaj. Ładnie, pięknie. Widzimy sobie mida, pizgamy przeciwników. No potrzeba dwóch ludzi, więc to już jest takie problematyczne. No kolejne jeszcze użyteczne, skoczyć na shorta, tak? I albo tutaj stać na tym i czekać, albo sobie podjechać na shifcie. Nie wiem, czekać albo na fleszyka, bo tutaj dostaniemy jakiegoś fleszyka, powiedzmy. Pikujemy, nie? Albo po prostu czekamy, bo nie wiem, AWP jest wcelowana z okna. Odda strzał, to ten typ wybiegnie i bijemy ich, tak? Najlepiej we dwójkę. Czy tutaj ktoś stoi, we dwójkę jesteście, wiadomo. Takie tam bariery. I kolejna spokojniejsza taka rzecz, że jak wskoczyć na shorta tutaj w ten sposób, bo dzięki temu jesteście bezpieczniejsi i nic się takiego nie wydarzy. No tak będziecie wskakiwać, jak będziecie mieć już trochę lepszy movement jak on. No i ostatnie, jak sobie wskakuję, bo to często powtarza, to z AWP, żeby się wcelować w mida z innej pozycji niż okno. To jest spoko. Nie wiem, czy najlepsze na świecie, ale lubię czasem tak zrobić. Czyli tu czekacie. Tylko to jest albo na AWP na jednego fraga, najlepiej jak ktoś undera w tym czasie dojeżdża. Albo po prostu z M-ką sobie stoicie, postrzelacie chwilę i wyskok. Bardziej jak na przykład dadzą jeszcze smoka tu. Jak jesteście, postrzelacie się chwilę, to w miarę łatwo jest tu uciec. Albo tutaj jeszcze zostać, wiadomo, różne te bajerki są. Jak wam się podobała analiza, jak progracze grają w oknie, a w szczególności m0NESY, bo na nim się najbardziej skupiłem, bo według mnie najlepiej w ostatnim czasie to robił. Wiadomo, tam na proscenie trochę inaczej gra, na Faceitach inaczej. Możecie dać jaką kolejną pozycję ogarnąć, taką najbardziej useful i tak dalej. Nie wiem, którą najciężej się gra może, to przeanalizuję. No tutaj macie kolejny filmiki z CSK, polecam. Tutaj, tu, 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 ogarnijcie. Yo. I bonusowo, jak ktoś został, to pokażę, jakie piękne skrzyneczki sobie tutaj otwieram. 3 na 3 tylko mnie stać, ale nie wiem w sumie, które wybrać, bo przeważnie i tak gówno jakoś leci. Spoka, WP, MK, nie wiem, tu mi się najbardziej podoba chyba. Ta emeczka może, jakby siadła, to by siadło dobrze. O, ale gniot jakiś famasowy. No co kolejne? Ujdzie, on chyba coś tam nawet kosztuje, w sensie coś kosztuje, wiem, z 3 zł czy coś, ale już lepiej niż tamten famas. No i co na koniec? No i bajzonik, dziękuwa.